W Green Canoe Ogród zatopimy się dziś w przepięknych barwach jesiennych i porozmawiamy sobie o tym, co możemy robić w ogrodach właśnie teraz, co warto robić, co może poczekać. Generalnie zajesienimy się ogrodowo. Witajcie na pokładzie, zaczynamy. Przepiękne waruneczki mamy dziś pogodowe i tak sobie pomyślałam, że koniecznie chcę dla Was nagrać spacer jesienny, ogrodowy. Troszeczkę się poprzechadzamy, zobaczycie, jakie kolory u nas są, dlaczego ja tak kocham właśnie tą porę roku. Pomijając fakt, że jest tu ciszej i rzeczywiście można się ponatychać tą jesienią, no i popodziwiać na przykład to, co się dzieje nad jeziorem, jak się w ogóle świat wybarwia, to mówię o tej naszej okolicy, ale również ogrodowo dla mnie to jest najpiękniejsza pora roku i jedyna, w której ja toleruję czerwień w ogrodzie. Mało tego, że nawet nie toleruję, ja się zachwycam tą czerwienią w ogrodzie. I wiecie już, bo od wielu, wielu lat mówię o tym, żeby wprowadzić do Waszych ogrodów winorośl japońską. Uważam, że to jest genialna, cudowna, spektakularna roślina, która i latem, i jesienią zachwyca po prostu. Latem pięknymi, soczystymi, zielonymi liśćmi, jesienią właśnie takimi, jak widzicie w tej chwili. Jak połączymy to jeszcze z jakimiś innymi roślinami, które nam się przepięknie wybarwiają na czerwono, choćby takimi właśnie jak dzikie wino, choćby takimi jak perukowiec, jak trzmielina oskrzydlona, nawet tutaj zobaczcie, kalinka nam się <laughs> zarumienia cudownie. No można generalnie przepaść właśnie w takich połączeniach i w ogóle uważam, że ten świat jesienny jest takim, wiem, że dużo ludzi źle reaguje na jesień i, i kojarzy im się ona raczej mm, z takimi spadkami nastrojów. Ja właśnie od tej ferii barw wręcz mam wrażenie, że dostaję energii, takiego, wiecie, kopa energetycznego. Co możemy robić w ogóle w ogrodach jesienią, co warto robić, co może poczekać? Jest kilka szkół tak naprawdę, słuchajcie. Dużo ogrodników podchodzi bardzo różnie jakby w ogóle do tych swoich przestrzeni i to też dużo zależy od tego, w jakim klimacie my w ogóle mamy te ogrody prowadzone, bo nasz ogród, tak jak już wielokroć mówiłam Wam, on jest bardzo mocno naturalistyczny i chociaż mamy oczywiście rośliny, które tutaj by naturalnie nie rosły, typu róże, typu klematisy, różne byliny, które tutaj wprowadziliśmy, ale jednak bardzo mocno pilnujemy, żeby po pierwsze nie było tu chemii i w ogóle takiej mocnej ingerencji, ingerencji chemicznej w ten ogród, a po drugie ja staram się go prowadzić tak, jak sobie cykl prowadzi matka natura. Czyli na przykład jesienią, właśnie teraz, nie ścinam wszystkiego do samego parteru i nie, nie robię tu, wiecie, takich generalnych porządków, tylko zostawiam to wszystko tak, jak rośliny zachowują się w swoich naturalnych warunkach.
I tak jak na przykład teraz widzicie funkie, które sobie zaczynają spać i te liście już po pierwszych przymrozkach zwłaszcza, tak właśnie już są takie ułożone. Uważam, że to też jest wartość dodana, bo gdzieś te wszystkie liście, które będą na glebie, będą nam chroniły system korzeniowy. Wiecie, na Kaszubach zimy bywają bardzo mroźne, może w ostatnich latach nie, ale ja pamiętam to naprawdę takie zimy, że nam bardzo dużo roślin wymarzło łącznie właśnie z tym systemem korzeniowym, więc uważam, że taka, natural, taka naturalna pierzynka jest bardzo, bardzo wskazana. Z tego samego powodu również nie tnę teraz, tylko dopiero na wiosnę hortensji i w ogóle wszystkich krzewów, które nie wymagają cięcia. Właściwie to już by było za późno, tak? Bo generalnie czerwiec, lipiec tniemy po przekwitnieniu różne rośliny, ale te, które tniemy na wiosnę, ja tnę na wiosnę, a nie teraz. Bo też niektórzy tną już teraz na przykład hortensje, uważając, że gdzieś lepiej one wtedy będą im funkcjonowały. U nas to się nie sprawdza. Czyli czekamy do wiosny i wszystkie właśnie hortensje w naszym ogrodzie, w ogóle wszystkie rośliny i cały ogród tutaj w tym miejscu jest czyszczony dopiero wiosennie, a jesienią tak naprawdę wszyscy idziemy spać wspólnie. Przed kominkiem, przy książkach, przy herbatkach jest odcinek na kanale o trybie jesieniary włączonym i o checkliście, którą można sobie odhaczać. I dokładnie tak samo ja traktuję ogród, że to jest dla niego czas właśnie na taki odpoczynek i na to, żeby te rośliny przeszły te wszystkie swoje właśnie no, fazy cyklu, które mają. Jedyny wyjątek, ale wiaterek dziś mamy, jedyny wyjątek od tego, czyli właśnie od takiego niesprzątania jest w przypadku igliwia, bo jak wiecie, w naszym ogrodzie jest bardzo dużo roślin, które są iglaste, typu świerki, typu modrzewie, typu sosny i zwłaszcza z modrzewi i z sosen igły, które nam lądują na trawniku co roku po kilka razy my musimy to czyścić. Gdybyśmy zostawili tak te igły, no to myślę, że z tego trawnika po dwóch, trzech sezonach nic by nie było, no bo igły bardzo mocno, zwłaszcza modrzewiowe, pod wpływem jeszcze, wiecie, później opadów śniegu, deszczu, bardzo mocno zakwaszają glebę. Trawa nie lubi takich warunków, a już tym bardziej rośliny, które gdzieś tam obok mogą się znajdować. No i to jest taki wyjąteczek, że właśnie pilnujemy mocno tego grabienia i o trawnik rzeczywiście dbamy, natomiast cała recz, reszta zostawiamy to sobie spokojnie, właśnie żeby ten ogród sobie usnął, żeby naprawdę wszedł w taki tryb spokoju i dopiero później na wiosnę zaczynamy tu takie mocne działania. Co można robić jesienią i co my robimy? No oczywiście sadzić cebulowe. Macie też odcinek na pewno na kanale o tym, wiele razy jeszcze na blogu i też tutaj na kanale wielokroć mówiłam o tym, że teraz właśnie jest genialny czas, żeby jeszcze sadzić tulipany, w ogóle różne cebulowe roślinki, które lubicie, które kochacie. Też jest dobry czas, żeby sadzić je do donic, jeżeli lubicie mieć je na tarasach i na balkonach. No i oczywiście myślę, że to będzie też bardzo dobry czas, żeby posadzić róże. Jeżeli Wam się zamarzyło, a nie zdążyliście jeszcze, to jeszcze teraz spokojnie można te róże posadzić, tylko pamiętajcie, żeby na zimę je okopczykować, zwłaszcza takie świeżo posadzone, gdzieś myślę, że już w listopadzie, jak będą te pierwsze przymrozki, żeby po prostu wokół tych róży porobić kopczyki. Mogą być z jakichś trocin, tylko znowu nie z nie kwaśnych, tylko właśnie takich jakichś delikatnych. Może to być kora przekompostowana, może to po prostu być podłoże takie, wiecie, uniesione do góry. Ja lubię sadzić róże w październiku, nawet jeszcze w listopadzie na początku, jeżeli właśnie ta pogoda na to pozwala. Jesienny ogród, no to oczywiście ogród też taki, który nam daje dary natury. U nas to już były ostatnie zbiory gdzieś na początku października i zbieraliśmy pigwę. Pigwę, z której później ja robię bardzo dużo różnych pyszności, ale wcześniej też zebraliśmy inne owoce, i śliwki, i morele, no to wszystko generalnie, co tutaj u nas rosło. I być może dlatego też ja ten czas tak lubię tutaj w naszym ogrodzie, że to jest naprawdę czas taki, takiej obfitości, tak bym to powiedziała. Wrzesień, który jest końcóweczką lata i jakby takim rozpoczęciem jesieni, to jest właśnie taki miesiąc bogactwa, ale też październik, no bo u nas też na działce rosną sobie grzyby, oprócz właśnie tej pigwy, pigwowca, z którego też robimy pyszne rzeczy, możemy właśnie te grzybki pozbierać i często gęsto jest jajecznica właśnie z maślakami albo z rydzami. Nie wiem, kto z Was kocha rydze, ja uwielbiam. Także tak jak widzicie, dla mnie ten ogród jesienny to jest właśnie nie ogród smutny, tylko taki ogród pełen radości, czerpania darów z tego ogrodu, no i zachwytu, zachwytu, który od wielu, wielu lat w mojej ocenie właśnie te barwy takie czysto jesienne, gdzieś ta feria, która się przenika, czerwień, złoto, pomarańcz, to jest coś, czym ja po prostu duszę karmię. Ciekawa jestem, co jest w Waszych ogrodach i po pierwsze też, po pierwsze, jak podchodzicie do ogrodów, czy też tak jak ja traktujecie je z taką uważnością i zgodnie z naturą, bez takiego, wiecie, bardzo drastycznego czyszczenia, bo w, myślę, że w bardziej formalnych ogrodach, takich może miejskich też, wiele osób raczej podchodzi do tego tak, że te wszystkie prace wykonuje już. Na zasadzie, że wiosną jest tylko kosmetyka, a teraz właśnie jeszcze przed zimą jest to całe cięcie, formowanie, a w takich ogrodach bardziej naturalistycznych albo też wiejskich właśnie podchodzi się tak, jak ta natura w tych miejscach funkcjonuje, czyli że pozwalamy jej po prostu toczyć życie razem z nami. Wiaterek nam się zerwał tu dziś, także będę już, słuchajcie, kończyła, bo gdzieś tak widzę, że będzie coraz gorzej. Bardzo Wam dziękuję za ten czas dzisiejszy. Wysyłam serduszko jesienne, ogrodowe. Czekam na Wasze komentarze, jak zwykle, tradycyjnie. Napiszcie mi, kochani, za co kochacie swoje ogrody, jak je prowadzicie jesienią, czy też jesteście raczej taki team natura, tak jak ja, i Wasz ogród po prostu idzie z Wami, może spać to za dużo powiedziane, ale odpoczywa, czy raczej macie ogród Miejski, gdzie chcecie mieć wszystko już wysprzątane od razu. Bardzo jestem ciekawa, jak to się u nas rozłoży tu, w naszej społeczności Green Canoe. Za dziś Wam bardzo, bardzo dziękuję. Czekam na komentarz, choćby to było tylko serduszko. Wiecie, jak to jest bardzo ważne dla algorytmów YouTube'owych. Do usłyszenia, do zobaczenia za kilka dni tradycyjnie.